Kochani, witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale Cavikowe Sny. To znowu my, oh ja. E, dzisiaj nagrywam dla Was taki trochę krótszy film, ale mam nadzieję, że mimo wszystko i tak Wam się spodoba. Będzie to Cage Tour klatki Pysia. Pokażę Wam, jak ta klatka u nas tak na co dzień wygląda. Chociaż wiadomo, to się zmienia, ja bardzo lubię zmieniać mu coś w klatce, ale zazwyczaj wygląda to dosyć podobnie, także ja już się nie rozgaduję. O Boże, jak klasnęłam głośno i lecimy. Jak widzicie, Pysio aktualnie siedzi sobie na pięterku. Wygląda to tak, na pięterku ma kocyk oraz miseczkę chwilowo. Też często stoi ona na dole, ale tutaj aktualnie tak to wygląda. I z takich ciekawostek to to, że te pięterko zrobione jest po prostu z panela podłogowego, czy tam tak, z mojej, kawałka mojej podłogi po prostu. Chyba mówiłam nawet już o tym w którymś filmie, <laughs> ale nie wiem. I Pysio bardzo lubi te pięterko, bardzo sobie lubi na nim leżeć. Jak widzicie tutaj pod tą deseczką, bo tutaj też są rzeczy, zorganizowałam mu to w ten sposób. Tutaj ma, jak widzicie, budkę, do której może się schować. Bardzo lubi to rozwiązanie. A tam, tak, te piękne dzieło sztuki to jest firanka! No i właśnie kiedyś w klatce miał coś takiego razem z Polarem, że te były takie bardziej estetyczne te, te, te firanki. Ale tutaj nie miałam jak tego zrobić, więc po prostu wzięłam sznurek, zaczepiłam i tak to wygląda. On bardzo lubi w ogóle sobie to podgryzać, tam wchodzić, także super. I kolejna rzecz, tutaj ten taki mostek, to jest po prostu taki wyginany mostek drewniany. On jest zrobiony chyba z gałązek wierzby albo leszczyny, nie wiem dokładnie, ale można sobie go wyginać, także jest naprawdę super. Pysio sobie lubi też go podgryzać. Też zależy mi właśnie, żeby miał trochę tego drewna w klatce, żeby mógł sobie właśnie trenować swoje zęby, więc tak to wygląda. W kolejnej części mamy paśniczek materiałowy, chyba pokazywałam Wam już go w akcesoriach Pysia. Tutaj sobie też leży gałązka, która została już wspaniale potraktowana przez Psysława. Także on po prostu z zawodu jest drwalem, więc wiecie, tak to bywa. No i tam sobie konsumuje zawsze siano, a tutaj możecie zobaczyć, jeszcze jest poidełko. Na długość całej klatki rozciągają się jeszcze takie świecące kulki, które mu zapalam zawsze w nocy, wieczorem, jak już jest ciemno, i wtedy ma tutaj taki, wiecie, fajny klimacik. Także jeszcze możecie sobie zobaczyć, jak wygląda cała klatka.
A więc kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście wiecie, co robić. No i zapraszam Was już na kolejne. Do zobaczenia, buziaki, pa pa! Ziosław, żarło byś chciał? Glucie mały? Jedzenie, no oczywiście. No i specjalnie posprzątałam, żeby było ładnie.